Pierwszy raz zdarzyło się to tutaj, w Austrii. Babka próbowała mi zdjąć spodnie, żebym jej pokazał magicznym dotykiem. Witamy, pozdrawiamy z Wiednia. Na starcie jesteśmy opóźnieni o jakieś pół godziny, bo okazuje się, że samochód z boksem i Wiedeń to nie jest dobre połączenie, bo każdy parking ma tutaj około 1,90 m, 2 metry. Znaleźliśmy taki, który ma 2,10 i stwierdziliśmy, że dobra, ryzykujemy, najwyżej będziemy ściągali boksa. Oczywiście ktoś jechał za nami, no ale udało się dosłownie na tyle zaparkować. Idziemy zwiedzać, pogoda jest beznadziejna, trudno. Słuchajcie, całkiem przypadkiem się okazało, że oni się tu szykują pod maraton. Ja niestety nie biegnę, ale szkoda, szkoda. Może kiedyś, może w przyszłym roku. No, katedra Świętego Szczepana w Wiedniu. Nie przyjść tutaj i nie zrobić zdjęcia i nie wstawić na Instagrama, to jest jak być w Warszawie i nie zrobić zdjęcia Pałacu Kultury. Muzeum Historii Naturalnej polecam odwiedzić, ale przygotować sobie jakieś minimum 4 godziny na takie porządne zwiedzanie. Zwłaszcza w taką aurę jak dzisiaj. Iście brytyjską. Drinkwater, taki piłkarz był w Leicester City. Nie wiem, czy pamiętacie, za ich najlepszego sezonu.
Arien, Far.
No i wjeżdżamy właśnie do Maria Pfaru.
UNESCO.
Ogólnie jest strasznie, bo prawie zero samochodów na ulicach. Czułem się nad jakimś po prostu odludziu. Ale no zobaczcie. Jeszcze wczoraj w Warszawie 22 stopnie.
Bieganie.
Dzisiaj 1 stopień.
Jechaliśmy w krótkich rękawkach.
Tak, dzisiaj 1 stopień i śnieg w miejscowości Maria Pfarr. Nie wiem, czy to dobrze wymawiamy, ale wygląda to wszystko kozacko.
Halo? Dobry wieczór. Czy możemy?
Witam, dzień dobry, zapraszam na tour po naszym apartamencie. Zaczniemy sobie od łazieneczki. Bardzo duża, przestronna, z prysznicem. Wszystko pięknie. Duże lustro, przedpokój, szafa. Idziemy do sypialni. King size bed, telewizorek, duża szafa i piękny widok na kościół i na pobliski pub. Zobaczcie. Chodźcie do części głównej, czyli do salonu z drugą sypialnią. Mamy naprawdę piękną, porządną kuchnię z jednym, drugim ekspresem, piekarnik, mikrofala, lodówa ogromna, ogromny telewizor, kanapa. No i tu znowu jest ten sam widok na kościół. Jest pięknie i uwaga, słuchajcie, powiem wam ciekawostkę. Jadąc tutaj przez około 50 km minęliśmy może ile kilka, kilkanaście samochodów. Nie minęliśmy żadnego samochodu z boksem, a jadąc w ogóle tutaj minęliśmy dosłownie dwa i to jeszcze w Polsce. Przyjeżdżamy do tego hotelu i na parkingu jest jeden samochód, prawdopodobnie kogoś z obsługi. I my teraz weszliśmy i w hotelu oprócz nas nie ma dosłownie nikogo. Nie pali się żadne światło, na parkingu podziemnym nie ma żadnego samochodu, nie ma żadnych nart. Także można powiedzieć, że jesteśmy po prostu sami w hotelu.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Aż zaczęliśmy się bać, czy to nie jest coś w formie po prostu lśnienia i zaraz nie zwariujemy i nie będziemy tu mieli jakiejś psychozy. Kochani, dzień pierwszy, update. Od samego rana same fuck-upy. Mieliśmy limit na karcie i nie mogliśmy zapłacić i było małe zamieszanie. Dawid wypożyczył deskę bez jednego wiązania, w ogóle na odwrotną stronę, a ja zdążyłem się już wywalić, także ogólnie jest nieźle. Warunki są dzisiaj do dupy, bo ogólnie to nic nie widać, pada cały czas śnieg, no ale jak na pierwszy dzień to i tak bierzemy wszystko tak na ostrożnie i nie szalejemy. Odkrywamy na razie Obertauern, właśnie, bo jesteśmy w ogóle w Obertauern, jakby ktoś pytał. No i baliśmy się w ogóle, że będziemy sami na stoku, bo byliśmy sami w hotelu i sami na trasie, tak jak wczoraj mówiliśmy, a jest całkiem, całkiem sporo ludzi, więc no nie ma aż takiej psychozy.
Dzień drugi to ośrodek narciarski Fanningberg, czyli można powiedzieć niewielki ośrodek, który znajdował się 15-20 minut jazdy samochodem od naszego miejsca pobytu. Pojechaliśmy pierwotnie na Aineck-Katschberg, ale okazało się, że jest on już po prostu w tym sezonie zamknięty, ale to była bardzo dobra decyzja, bo warunki tego dnia były naprawdę fenomenalne, tak jak widzicie, świeciło słońce, była bardzo dobra widoczność, nie wiał wiatr, nie było żadnego śniegu, a ludzi praktycznie w ogóle nie było na parkingu, mega dużo miejsc, zaparkowaliśmy tak naprawdę pod samym wyciągiem i do godziny mniej więcej 12-13 mogliśmy się cieszyć naprawdę fantastyczną jazdą bez żadnych mult, ze świetnie przygotowanymi trasami. A po nartach chodziliśmy na, nie kremówki, bardziej na Apfelstrudel, który już dzisiaj był. Zobaczymy, jak się na nim biega. Plan na dzisiejszy trening to jest jakieś, nie wiem, 6-8 km. Zobaczyć w ogóle, jakie tu są trasy, bo powiem szczerze, jak tutaj dojeżdżaliśmy, no to takie pagórki, że szkoda w ogóle zachodu, a niestety siłowni w hotelu nie mamy. Zobaczcie tylko na ten widok. No pięknie jest, ale nie chcę sobie wyobrażać nawet tego, jak będę musiał tutaj z powrotem wbiegać. Bieganie w miejscach, których nie znacie, jeżeli szukacie w miarę płaskich odcinków, szukajcie rzeki. Jest duże prawdopodobieństwo, że przy rzece znajdziecie jakąś ścieżkę, która będzie w miarę fajna, w miarę płaska. Podawać kamerę. Ej, zobaczcie, jakie fajne boisko do piłki nożnej. Musiałem sobie na chwilę stanąć, popodziwiać te widoki. Biega mi się nie tylko ciężko ze względu na to, że jestem zmęczony i mam ciężkie nogi po nartach, ale pamiętajcie, że no <laughs> jesteśmy również tutaj na wysokości i to nie małej, bo chyba coś około 1000 metrów nad poziomem morza. Coś takiego mi się wydaje, także no nie jest łatwo.
No już jestem na końcówce, 5,5 km. Słuchajcie, takie wnioski, bo jestem już tutaj chyba siódmy raz, w sensie w Austrii, no nie? Uwielbiam ten kraj i gdybym tylko znał niemiecki, to mógłbym tutaj mieszkać, bo uwielbiam ten spokój, tą ciszę, która tutaj jest. To, że ludzie są jacyś tacy bardziej, no właśnie spokojni, niespięci. Tutaj sklepy są czynne krótko, stoki są czynne krótko, no i przede wszystkim krajobrazy, okolica, spójność. Tutaj każdy dom jest w jakimś sensie do siebie podobny. To, co mi się podoba, to że tutaj ludzie nie odgradzają się 4-metrowymi płotami i wszystkie ich domy naprawdę fajnie widać i to wszystko jest takie otwarte. Z jednej strony dobrze, no bo te płoty nie rujnują krajobrazu, no ale z drugiej nie ma tutaj za dużej prywatności, jeżeli chodzi o podwórka. Moja teoria o 3-metrowym płocie właśnie została obalona, ale powiedzmy, że wyjątek potwierdza regułę. Nie, pierdzielę. Nie podbiegam dalej. Ktoś powie, że cheatuję, bo biegłem, a nie wbiegłem. Trudno, możecie odsubskrybować ten kanał. Nie no, po prostu dziwnym przypadkiem wyszło, że tutaj akurat jak się zaczynał podbieg, to pyknęło mi 7 km. W ogóle powoli mija już czas wymiany moich Novablastów. Jak widzicie, dziura na jednym, drugim palcu się zrobiła. Jak na razie 850 km. Całkiem nieźle. Dajcie znać, ile wy nabiegaliście w Novablastach, albo w ogóle ile nabiegaliście w swoich butach do biegania najwięcej. Jestem ciekaw, bo ja zazwyczaj robię tak koło 900, 950 to jest maks kilometrów. Witam serdecznie, jesteśmy dzisiaj na Groszku. Zdecydowaliśmy się pojechać tutaj, bo wczoraj na Fanningbergu na dolnych odcinkach było już naprawdę bardzo niefajnie, bo było ciepło. Także jeździmy, trasy są piękne, ludzi jest mało, zobaczcie.
Witam, dzień dobry. O, oczywiście musi być rzut na widoczek. Robię zaległy trening, bo słuchajcie, wczoraj stwierdziłem, że ja w ogóle zapomniałem, co to jest aplikacja Ardent Coach i nie wszedłem na nią i nie zobaczyłem, że mam do zrobienia trening. <laughs> Jakoś tak wyszło, ale byłem bardzo zmęczony po tych nartach. Także dzisiaj mamy do roboty zabawę biegową 12 razy minuta na minuta po 4:0, 4:10, czyli około 250 metrów. Czyli no można powiedzieć pierwsza zabawa biegowa, pierwszy taki trening interwałowy w tych przygotowaniach. Super pogoda jest bardzo, bardzo cieplutko. Lecimy. Czwóreczka rozgrzewki za mną. Myślałem, że to będą gorsze warunki do biegania, a są naprawdę bardzo fajne ścieżki w tej dolinie. Nie jest wcale jakoś super pod górkę. Myślę, że dałoby się <laughs> tutaj ogarnąć jakiś fajny obóz. Szybkie warunki dzisiejszego treningu. Oczywiście musi być rzeczka. Zobaczcie, jaką czyściutką wodą. Dobra, ja coś tam pomacham zaraz rękami, nogami, jakieś bioderka. Rozruszam się przed tym treningiem, bo nogi mam tak sztywne. Mimo tego, że codziennie jest sauna, jest basen z zimną wodą, to i tak niełatwo się biega na narty. No i dobra, lecimy powtórzenie numer 1. No oczywiście zegarek wyładowany. No tak, 3:29. Naprawdę super. Przepraszam trenera, że się tak podpaliłem na pierwszym powtórzeniu, bo miało być po 4:0, 4:10. Powtórzenie to jest dogonić panią. Chcę tylko powiedzieć, że ta piękna ścieżka na Stravie, na heatmapach się nie podświetlała tak mocno, więc od razu założyłem, że nie będzie tutaj się fajnie biegało. Wniosek jest jeden, nie ufajcie heatmapom na Stravie, pobiegnijcie sami. Powtórzenie numer 4. Dobra, finito. Wracamy do domu. Koniec, finito. Dzisiejszy trening skwituję słowami Paulaner bezalkoholowy i pinca. Na tym się biega. Wyszła ponad dyszka, te odcinki szybsze, średnie jakoś 3:40, 3:50, przerwy około 5:15. Moje wnioski na dzisiaj: chyba trzeba wziąć koło pomiarowe, przyjechać tutaj, <laughs> zrobić obóz 1100 metrów nad poziomem morza. Czyli naprawdę można już tutaj sobie zrobić całkiem fajny trening.
Królu złoty, powiedz, że kupiłeś kolę. O, sztos. Opa! No, tu to już jest mulda na muldzie. Ups! Ło, ho, ho, grubo. Piwko oczywiście bezalkoholowe, żeby nie było. Jak niedziela, no to musi być dłuższe wybieganie. Jest to ostatni dzień tutaj w Austrii. Już jutro wyjeżdżamy do Polski i bardzo się cieszę, że robię dzisiaj to długie wybieganie, bo mogę się naprawdę nacieszyć tymi pięknymi widokami. Dzisiaj jeździliśmy troszeczkę krócej na nartach, bo już jesteśmy naprawdę zmęczeni. O, muszę zwolnić. A ja dzisiaj robię 12 km, dwa już za mną. To była fajniejsza, bo było z wiatrem i z górki.
<laughs> Słuchajcie, nie uwierzycie, no po prostu to jest jakiś hit. Ja narzekam na psy na wsiach w Polsce i dosłownie tutaj przed chwilą w Austrii ugryzł mnie pies. No po prostu ugryzł mnie pies w dupę. <laughs> To jest, po prostu nie wierzę. Zapytałem się pani, niby jest szczepiony. No ale jakby to i tak nie zmienia faktu, że ja muszę się zaszczepić przeciwko wściekliźnie. No co to jest w ogóle za jakieś zrządzenie losu, pies ugryzł weterynarza. No oczywiście pies latał samopas, skakał za mną. Myślałem, że jest w miarę grzeczny, bo raczej ufam ludziom, którzy puszczają swoje psy. No a tutaj okazało się zupełnie inaczej i pogryzł mi moje spodnie, które mam już chyba, nie wiem, z 7 lat i nadają się do śmieci. Ech. Powiem wam tylko tyle, że to jest pierwszy raz, jak w życiu ugryzł mnie pies. Jak już rok pracuję klinicznie i mam też doświadczenie z psami tak naprawdę <laughs> od dzieciaka, to pierwszy raz zdarzyło się to tutaj w Austrii 6 marca, także pamiętna data. Słodko-gorzki bym powiedział, koniec wyjazdu. Niestety bardzo niefajna sytuacja. Jeszcze wiecie, co jest najlepsze? Babka próbowała mi zdjąć spodnie, <laughs> żebym jej pokazał tą ranę. Jakby nie wiadomo, co się nagle zdarzyło i magicznym dotykiem wszystko by odwróciła. Zrobiłem 12 km, nie wiem jaka średnia, bo nie zastopowałem zegarka, jak mnie ten pies urządlił. Ale podejrzewam, że naprawdę niezła, bo początek to biegałem coś koło 4:30. No cóż, 3 treningi biegowe, 30 km zrobione, 6 dni jeżdżenia na nartach. Fajne miejsce, ale powiem wam szczerze, że no nie wiem, ale myślałem, że ludzie tutaj są bardziej rozsądni. Oczywiście ja wiem, że to tylko pojedynczy przypadek, ale no jakoś taki niesmak pozostał na koniec tego wyjazdu. Mam nadzieję, że podobał wam się ten vlog. Dajcie lajka, subskrypcję i widzimy się w kolejnych epizodach Back to Basics.